Myślisz, że orzechy to zdrowa przekąska? Prawda jest taka, zostały wypromowane jako superfood przez przemysł spożywczy. W latach dziewięćdziesiątych Kalifornijskie Stowarzyszenie Producentów Migdałów i Orzechów Włoskich Almond Board of California rozpoczęło wielomilionowe kampanie marketingowe, które miały wmówić ludziom, że garść orzechów dziennie to zdrowie. Później do gry weszła F D A i dwa tysiące trzeci rok oficjalnie zatwierdziła komunikat: jedzenie orzechów może zmniejszyć ryzyko chorób serca. I tak powstał mit. A kto stoi za tym lobbyingiem? Te same koncerny, które zarabiają na margarynie, mlekach roślinnych i dietach niskotłuszczowych. To nie przypadek. Orzechy są tanie w produkcji, długo się przechowują i świetnie się sprzedają w opakowaniach z napisem fit. Ale nikt ci nie mówi, że są pełne kwasu fitynowego, który wiąże magnez, cynk i żelazo, zaburzając wchłanianie tych kluczowych minerałów. Albo że zawierają lektyny i inhibitory enzymów, które drażnią jelita i rozregulowują trawienie. Człowiek nie jest przystosowany do jedzenia orzechów. W naturze orzechy jedzą wiewiórki, ptaki i gryzonie. Stworzenia z zupełnie innym układem trawiennym. Jesteśmy mięsożercami z natury. Stworzeni do trawienia białka i tłuszczu zwierzęcego, nie nasion z drzewa. Chcesz żyć jak człowiek, a nie jak testowy królik korporacji? Rzuć orzechy, wróć do biologii.